Witam serdecznie czytelników, widzów portalu jelonka.com. Nazywam się Eugeniusz Stodolak, pochodzę generalnie z Warszawy, obecnie mieszkam w Strzegomiu. Chciałem Państwu opowiedzieć historię moją, w większości moich przodków, tak? Bo tutaj padło takie pytanie, skąd zamiłowanie do historii, skąd zamiłowanie do militariów. W latach 80. służyłem w Ludowym Wojsku Polskim, potem w Wojsku Polskim, no i obecnie jestem prezesem Muzeum Sprzętu Militarnego w Strzegomiu. Natomiast takie zamiłowanie przekazał mi mój tato świętej pamięci, Wojciech Stodolak, pseudonim Mieczysław. Urodził się w Godowej, to jest Strzyżów za Rzeszowem. W 1939 roku wstąpił na ochotnika do Wojska Polskiego, gdzie nasz sąsiad Niemcy napadli na Polskę. No i wstąpił do Wojska Polskiego i został skierowany na wschód Polski, tak? No i po 2 tygodniach nie było już dowództwa, nie było amunicji, nie miał kto dowodzić, no to na co? Wracał do domu. Jak wracał do domu, to ukraińskie bandy UPA, nacjonaliści łapali polskich żołnierzy, tato mi opowiadał, łapali ich, tak, bo nie mieli czym się bronić, nie mieli amunicji, to że miał karabin, tak, to nie mieli się czym bronić, to nie łapali ich, grzali na ognisku, we wiadrze wrzątek i wkładali tym żołnierzom te ręce do wody. Nie wiem, czym to miało służyć, ale to prawdopodobnie, żeby nie mogli tymi rękami, aż skóra schodziła. Okradali ich z ubrań, ubierali się w polskie mundury, tak, Wojska Polskiego, napadali na Polaków, na osiedla, na domy, żeby to wyglądało, że to Polacy mordują Polaków, tak? Tak to mniej więcej wyglądało. Wrócił do domu szczęśliwie. Nastąpił podział między Niemców, bo 17 września Niemcy, Sowieci napadli na Polskę, tak? I już były ustalone granice. No i był w domu, przyjechało NKWD, ty kto? No Stodolak Wojciech. Zabrali go i został wywieziony do lagru, do obozu, aż do Taszkentu, do Azji. I dopiero nie w 41, jak się Sikorski porozumiał z, zapomniałem jak ten minister się nazywa, Sowietów, dopiero w 43 roku, jak była następna amnestia, już nie zdążył do wojska Andersa, tak, ponieważ tam to było w 41, no przywędrował do Siedlec, tak, tam z pierwszą armią Wojska Polskiego, następnie Ludowego Wojska Polskiego, przemaszerował aż do Berlina.
Stamtąd wrócił do domu, bo to jest 1922 rocznik urodzenia, był przekonany, że wojna wygrana, faszyści, Niemcy pokonani, wróg pokonani, wrócą do domu i będzie wolna Polska. A tu się okazało, że wolnej Polski nie ma. No i no co, tak jak większość młodych ludzi, patriotów, poszedł do lasu. Poszedł do lasu, tylko że to była walka z wiatrakami, nie było łączności, nie było jakiegoś wyposażenia. Oddziały, które były, tak, każdy, nie było takiej łączności, nie było porozumienia. No i po kilku latach to się rozwiązało, większość tych ludzi NKWD, KBW, MO wyzamykali, tak, i wymordowali ich w katowniach. Jemu jakimś cudem się udało przeżyć i przemieszczaliśmy się tak co kilka lat po małych wioskach, po małych dziurach. Ja tego nie wiedziałem. Zawsze w domu ojciec miał taki karabin, taki, nie wiem, obrzynek jakiś i jak gdzieś milicja się pokazała, to zawsze ten karabin miał ze sobą. Nie, ja jako mały chłopak nie, jakby jeszcze wtedy nie wiedziałem, ale pamiętam, przeprowadziliśmy się do pewnej miejscowości w latach 70., to do mojego ojca wieczorami przychodzili do domu, zasłaniali okna, słuchali Wolnej Europy. No i wiem, że trudno mi powiedzieć, czy wymierzali sprawiedliwość, ale ludzie, bo ponieważ większość, my jesteśmy tu, odskok w historii, jesteśmy tu na tych terenach, które należały kiedyś do Niemiec, tak? I Niemcy zostali stąd wysiedleni w większości, tak? Prawie w 99% zostało ponad 4,5 miliona Niemców z tych terenów tutaj wysiedlonych. Z akcji Wisła około 1,5 milionów zostało tu przesiedlone na te tereny ludzi, tak? Ponieważ część tych ludzi wspierała banderowców, nacjonalistów, ukraińskie bandy i oni, część tych ludzi przedostało się tutaj. Ja pamiętam, siedzieliśmy pod stołem, oni tam sobie popijali jakiś tam bimberek czy samogon i opowiadali. I wiem, że mówi, pamiętasz tego? Tam ktoś mówił, że takie, nie będę mówił nazwiska, że ten brał udział w masakrze tam w jakiejś wiosce. No i potem się okazało, że mu się spaliła chałupa, także powiedzmy, że chałupa. Tam kogoś zabito, tak? Myślę sobie dzisiaj już po tych latach tylu, że po prostu wymierzano sprawiedliwość tym skurwysynom, przepraszam za określenie, którzy mordowali kobiety i dzieci i starców. W imię czego? Stąd wysiedlono Niemcom, kazano, 15 kilo wóz wypadł, tak? Wysiedlono tutaj. Natomiast oni chcieli zrobić to samo, Hitler robił z Żydami i z innymi rasami czystkę, tak? Etniczną, wymordować wszystkich, sami mają być Niemcy. I Ukraińcy to samo robili. Większość ci, którzy dzisiaj są, to są potomkowie, tak? Dzisiaj już patrzymy na to inaczej. Kiedyś Niemcy nas mordowali, dzisiaj pracujemy z nimi, tak? Przyjaźnimy się w jakiś, natomiast nie idzie o to, idzie o pamięć. O pamięć taką, że nie możemy o tym zapomnieć, jaką krzywdę nam wyrządzono, ponieważ jak wiemy, ponad 6 milionów wymordowano Polaków, wywieziono do obozów w nieludzkich warunkach, w męczarniach, ich tam spalono, nie wiem, nawet nie wiem jak to określić, trudno to jest nazwać. Dzisiaj nazywają to Holokaustem, tak, ponieważ mówią, że Żydzi, większość Żydów, ale większość Żydów to byli Polacy. To idzie o to, że to byli Polacy, wymordowano tych ludzi, tak? A ile wywieziono, jak przejęto Polskę, ile wywieziono w 41, 42, 43, ile ponad pół miliona Polaków wywieziono na wschód, tak? I my nie możemy o tym zapomnieć. No, jest nieuregulowana sprawa z Ukraińcami, oni się nie godzą. My mamy wodza, który był od zawsze po prawej stronie, różnie tam bywało, ale Antanta zrobiła go przywódcą naszego kraju i to jest do dzisiaj nasz wódz, bo kilku się składało na tą niepodległą Polskę, i Paderewski, i inni wielcy Polacy, tak? Natomiast oni sobie przybrali największego zbrodniarza, który ocieka krwią do dzisiaj, tam gdzieś w podziemiach, w piekle, wybrali sobie jako przywódcę, tak? Jako przywódcę. No i to my, jako Polacy, patrioci, nie możemy się zgodzić na to, żeby oni, jeszcze będąc w naszym kraju, gdzie Polska otworzyła dla nich granice serca, wyłożyliśmy dla nich, bo ich stało nieszczęście, ale Pan Bóg się za późno obudził. Niech oni doznają to, co oni robili Polakom i dzieciom. W tamtych rejonach, na Kresach Wschodnich nie było Armii Krajowej, tak? Ci ludzie nie byli niczemu winni. Jak chcieli nas się pozbyć, trzeba było pakuj się, a oni małe dzieci rozdzierali na oczach rodziców, przybijali ich, palili, gwałcili, rozcinali brzuchy. To jest coś mi się nie mieści w głowie. No ale nie możemy jakby dzisiaj już mamy troszeczkę, minęło to czasu, tak? Natomiast domagamy się z takiego upamiętnienia, bo ci ludzie, którzy zostali pogrzebani w śmietnikach, w gnojownikach, Zasługują na to, żeby mieć groby, żeby ich rodzina wiedziała, gdzie są pochowani w godnych warunkach i ludzkich. Także to tak wszystko wygląda. Dzisiaj pracują u nas, mieszkają wśród nas, są naszymi znajomymi, nie wiem, czy przyjaciółmi, ale oni to mają w genach, to właśnie jak popatrzymy, to Stefan Bandera był dla nich, jest i jest jakimś wielkim bogiem, przywódcą. Natomiast to był największy zbrodniarz. Myślę, że Hitler i ta jego banda razem można ich w jednym rzędzie postawić. Tak nie zasługują na żadną pamięć. Tyle chciałem Państwu przekazać z zamku Czocha. Serdecznie pozdrawiamy radiosłuchaczy, widzów. Do zobaczenia.